Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hypixel Skyblock. I dzisiaj, co robimy? Dzisiaj zarabiamy pieniądze. Dzisiaj nie nagrywam osobno audio, osobno wideo, tylko jesteśmy razem w jednym filmie w tym samym czasie. Będziemy zarabiać pieniądze. Jak widzicie, mam 76 milionów i to jest wszystko, co mam w banku, nic nie mam. Także zobaczycie, ile będzie pod koniec tego filmu. Plan na dzisiaj jest taki. Ścinamy trzcinę, zarabiamy na tym, wbijamy poziom farming, lecimy po 40 poziom farming. Pewnie dzisiaj tego nie zdobędziemy, ale wbijamy stopniowo. I tradujemy, wymieniamy, kupujemy na BZ, kupujemy Jacob's Ticket 53 600 i sprzedaż 56 900, także jest nieźle, dobra cena, 3000 na sztuce. Pokażę wam taki niezły killer, jak tutaj łatwo zdobyć, w sensie jak kupić, jak się przebić przez te wszystkie oferty. Po prostu składam ofertę na 160, cyk, cyk. I znowu BZ, cyk, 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 cyk. I przez to wystawiam cały czas kolejną ofertę, która na pewno ląduje na górze. Także w ten sposób robię, dopóki całkowicie nie wyjdę z kasy. Dobra, ile mamy? 42 kupione. <laughs> No, mogło być lepiej. Od samego końca zbieramy i odbieramy kasę. Tak naprawdę robimy tak w kółko. Jak z powrotem zbiorę kasę, to z powrotem wystawiam te oferty i tak robię, no nie? 42, no dobra, lecimy od nowa. Ej, to musi być super śmiesznie w ofertach wyglądać. Chociaż nie, widzę, że tu ludzie dorzucają cały czas kolejne swoje oferty. Dobra, teraz będzie trochę więcej z tego, co widzę. Chwila. 213, lecimy od końca. Generalnie to kupić te bilety po tej cenie nie jest aż tak łatwo, no nie? Więc trzeba dlatego w taki sposób kombinować z nimi. Prawda, mogę też spróbować wystawić ofertę 25 do końca na po prostu 1024 i zobaczymy, co się stanie. Czekamy. Odebrane. Dobra, 1024, odebrane wszystko. Teraz za ile można to sprzedać? 57, spoko różnica, sell, lecimy. Farma, let's go. Wiem, co jeszcze trzeba zrobić. Trzeba obsłużyć sklep. Tutaj. Pierwszy, 23 hejby, lecimy. A to, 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 to. Jeszcze reszta. Mamy to, wracamy na farming. Przybyło nam prawie 5%, albo w ogóle 5% z tej sprzedaży w sklepie, więc nice.
Mało coinsów do odbioru. Trzeba ponowić. Cyk, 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 sell. Lecimy dalej. Zjem sobie Kinder Bueno w trakcie tutaj robienia tego, jakby co to mi nie płacą, tylko tak sobie mówię, że se zjem. Bo se zjem. Za 2 godziny kończy nam się God Potion, a niedobrze, bo nie da się jej kupić. Aha, bo jest zamknięte. Derpy zamknął. Ale w sumie mam 3800 bit, więc mogę po prostu sobie z bitów kupić. I tak zrobię. Z bitów kosztuje tylko 1500. Jak ustukam kopera też 3000, to zrobię typowo Green Thumba dwójkę i sprzedam za 20 parę milionów. Ciekawe, czy taka sama cena jest, czy się coś zmieniło. Bo wszedł update wczoraj. I na przykład można teraz kupić Minion Upgrades. Coś takiego jest, tak samo Pet Upgrades, Mushroom Soup. Tego typu rzeczy są. A Green Thumb sam w sobie? Gdzie on jest? Chyba tutaj. Tutaj. Trochę staniał. No, nie fajnie. Chyba że nie kosztuje tyle samo kopera, ale raczej kosztuje. Ceny spadają. Niedobrze. Dobra, jak tam z tym? Do odebrania. Jeszcze nie całość, ale sporo kasy, więc resztę wystawiamy. Cyk. Dobra, zostało wypełnione. Super. 76. Ej, ale zobaczcie, mamy kasy tyle, co jak zaczynaliśmy chyba, a jeszcze obsłużyłem za pewnie około 2 miliony może tam klientów. W każdym razie jest profit, znaczy zrównaliśmy się, ale idziemy i tak, i tak do przodu, bo zyskujemy copper, zyskujemy level. Cyk, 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 cyk i dalej, cyk, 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 cyk. Ej, field razy 2! Kupują, znaczy sprzedają nam, dobrze. Fajnie, fajnie, fajnie. To dobry sygnał. 54, no to elegancko. Dobra. Tak, tak. Dobra. 277 tysięcy. Nie mam nic, zostałem sam biedny. Uuu, field. Ej, co oni tak kupują, to dobrze. Znaczy, mi sprzedają, ja kupuję. Sprzedają dobrze, to mam na myśli. Znowu. Fajnie. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Co się dzieje? Jaka sprzedaż? Mamy dwóch emisariuszy, Wilsona i Carltona na tym. I znowu field. Co jest? Tak dobrze idzie? No way. Tylko trzeba teraz to sprzedać. A trzeba to wystawić na sprzedaż. Trzeba opróżnić ekwipunek z tego, co żem naścinał. To jest, no sprzedaj to. Dobra. I teraz trzeba te zamówienia zrobić, żeby były najtańsze. Jo, ile ticketów, no nie?
Zarabiamy 25 milionów do odebrania. Dobra, i kupujemy, kupujemy od nowa. Jeszcze zobaczę, czy na pewno się opłaca. 54, 57. Bardzo, to jest taki moment. Róbcie to, co ja, jak macie kasę. Znaczy, będziecie wtedy moją konkurencją, no ale trudno. Znaczy, kto wie, ktoś sprzeda, ktoś kupi, no nie. Dobra, tam nie będę gadał o niczym. Róbcie to, co ja, jeżeli chcecie zarobić. Mam nadzieję, że nie będziemy wchodzić sobie w drogę. No, odbieramy nasz łup. To, co należy do nas. Wszystkie te etykiety. Dobra. Sprzedajemy. Dawaj, sell. Tak się robi profity, dzieci. Fermento nie dropi. Ja chcę fermento. Tylko 5 milionów musi nas gdzieś zepchnąć niżej. Sell, sell, sell. Ciekawe, ile mam ścięte trzciny na tej mojej motyce. 6 milionów 758 tysięcy. Musimy zebrać 10 milionów. Trzeba sprzedać. Czyli trzeba pilnować, żebyśmy byli pierwsi cały czas. Odbieramy kasę. 843 to jest nasza oferta. Znowu nas zepchnęli, więc już trzeba wystawiać tańszą. Chcę to sprzedać koniecznie, bo tak w takim wolnym tempie, jak nie będę się na to patrzył, to nie sprzedam. YouTube, Jules kupił od nas. Jules. Nie wiem, kim jesteś, panie Jules, ale pozdrawiam, panie Jules. Pan jest pewnie z Anglii, czy skądś tam, czy z Ameryki, czy z jakiegokolwiek innego kraju na świecie. A tyle. Okej, jesteśmy nadal pierwsi, nadal pierwsza oferta. Sprzedajemy. Sprzedajemy jeszcze więcej. Nie, już nie. Sprzedajemy, dalej sprzedajemy. Już musimy znowu zmienić ofertę. Sprzedajemy! Co jest? Dobra. Field, jest, udało się! Mamy to. Patrzcie, dzieci, ile mamy pieniędzy. 79 milionów 921 tysięcy. To jest dużo. Więc zarabiamy solidnie. Trzeba kupować i tradować dalej, flipować, tak dokładnie mówiąc. Ale tak, trzeba to robić dalej. Więc chyba po prostu muszę kupić, a nie ciąć to. Dobra, robimy zamówienie. 54, 50, jest, chociaż nie, troszeczkę warunki zmalały, bo jest różnica tam no 2000, a nie 3, ale ponad 2000, to i tak jest spoko. Robimy, składamy, 160, cyk, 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 cyk. 160 znowu i lecimy. Trochę kiepsko.
50 tysięcy ktoś chce kupić. Co za oferta. Ile on ma kasy? I on będzie z nami konkurował teraz. Dobra, kupuję 1024 na raz i trochę trzeba pościnać trzciny. Wow, tak Klerk Serafino no, najlepsze zlecenia daje. Znaczy najlepsze daje Jerry. Chociaż nie wiem, porównywalne dają. Dają zajebiste zlecenia. Szybko na zlecenie. Musimy ich wszystkich obsłużyć. Przy okazji sobie odbierzemy kasę, bo sell offer zostało wypełnione. Nice. I widzę, że tutaj oferta kupna nie została w ogóle. Mamy 80,5 miliona. Lecimy ze sklepem. Dobra, zrobione wszystko. Wow, przybyło nam naprawdę dużo kopera. Sporo farming XP. Jest nieźle. Ile mamy? 22% farming. No. I niedługo możemy kupić sobie jeszcze Green Thumby. Wydaliśmy na to 2 miliony teraz coinsów, więc nie jest źle wcale. Musimy oczywiście złożyć kolejne zamówienie tutaj. No trzeba, trzeba. Złóżmy zamówienie po prostu na 300. Może to się lepiej sprawdzi. Ale teraz nie chcę kupować. Wcześniej był taki czas, że tak cały czas napływały te zlecenia, cały czas uzupełniało i kolejne 160, 160 i tak dalej. Teraz nic. Więc bida. Nagle 63, super. Patrzcie, jestem pierwszą ofertą i nikt mi nie sprzedaje, no nie? To oznacza, że nie wiem, nagle się zatrzymał rynek. Nikt nie kupuje, nikt nie sprzedaje, nikt nie nic. Różnica cenowa też bardzo spada. Pościnajmy trochę netherwortów, zobaczymy, jak tutaj leci to. Od teraz się też grzyby zbierają z netherwortów, także spoko, ale widzę, że i tak wolno przybywają w porównaniu do trzciny. Wypełnione! Nice, dobra, chwila, cyk. Cyk. Ale to co mamy? Wow. 7, 9, 7, 7, 7. Zaraz jeszcze 80 milionów.
Wypełnione. Dobra, sprzedajemy to, co mamy. 370 tysięcy. Odbieramy zamówienie wypełnione i uwaga, 80 milionów 340 tysięcy. Nieźle. Więc tyle zarobione w dzisiejszym odcinku, dosłownie w chwilę. Dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować kanał i zapraszam na kolejny odcinek Hypixel Skyblock albo Minecraft Legends. Na razie, cześć, cześć.